Zastanawiałeś się kiedyś nad ukrytymi tajemnicami głębi kosmosu, nad sekretami wszechświata? Przygotuj się na fascynującą podróż, podczas której odkryjemy enigmatyczną wiadomość ukrytą za zaćmieniem ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. W tym filmie zanurzymy się w głąb czasu i przestrzeni, eksplorując niebiańskie znaki otaczające nas. Od starożytnych przepowiedni po najnowsze wydarzenia polityczne, każdy szczegół doprowadzi nas do głębszego zrozumienia przesłania, jakie niesie za sobą to zaćmienie. Odkryjmy znaczenie ukryte za gwiaździstym niebem wszechświata. Nie przegap tej niesamowitej podróży. Obejrzyj film i odkryj ukrytą wiadomość za zaćmieniem ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czy zastanawiałeś się nad kosmicznymi tajemnicami, które rozbrzmiewają przez wszechświat, manifestując się w pozornie tajemniczych zjawiskach niebiańskich? Przygotuj się na głębokie zanurzenie w tajemnicach kosmosu, gdy odkryjemy ukrytą wiadomość za zaćmieniem ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. To nie jest tylko kolejne wydarzenie astronomiczne, to wezwanie do refleksji, wyjątkowa okazja do zbadania więzi między nami a boskością. Przechodząc przez siedem miast nazwanych imieniem Niniwa w Stanach Zjednoczonych, to zaćmienie wywołuje pytania o naturę naszego istnienia i rolę nadnaturalnego w naszym życiu. Dołącz do nas w tej fascynującej podróży, gdy zanurzamy się w głąb czasu i przestrzeni, odkrywając tajemnice kosmosu i jego przesłanie dla ludzkości. Eksploracja niebiańskich znaków to fascynująca interpretacja wydarzeń kosmicznych jako wiadomości od wyższej siły. Tekst zachęca nas do rozważenia możliwości, że zaćmienia Słońca, jak to przewidziane na ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, i zjawiska gwiazdne, jak koniunkcja we wrześniu dwa tysiące siedemnastego, przekraczają zwykłą fizykę i wkraczają w dziedzinę metafizyki. Te niezwykłe zdarzenia są postrzegane nie tylko jako wydarzenia astronomiczne, lecz także jako komunikaty kosmiczne zakodowane w niebiańskich wzorcach, które uważni obserwatorzy mogą odszyfrować. Rozważając tę perspektywę, zostajemy postawieni przed wyzwaniem zbadania głębokich więzi między materią wszechświata a światem duchowym, między tym, co namacalne, a tym, co transcendentalne. Każdy ruch niebieski, każde skomplikowanie gwiazd staje się zaproszeniem do kontemplacji ogromu kosmosu i naszej pozycji w nim.
W tym kontekście zaćmienie ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego przybiera rozszerzone znaczenie, poza swoim czysto astronomicznym aspektem, wywołując refleksję na temat naszego związku z boskością i rolą wszechświata w naszym życiu. To w tym kosmicznym wątku poszukujemy zrozumienia nie tylko tego, co dzieje się na niebie, ale także tego, co to dla nas, mieszkańców tej małej niebieskiej planety. Związek między zdarzeniami niebiańskimi a proroctwami biblijnymi jest centralnym tematem refleksji, zwłaszcza wobec nadchodzącego zaćmienia Słońca w Niniwie. ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tekst zachęca nas do rozważenia starożytnych opowieści, takich jak historia Jonasza i zaćmienie w Niniwie, jako źródeł wglądu w znaczenie zdarzeń kosmicznych. Te starożytne opowieści sugerują, że zaćmienia mogą być interpretowane jako boskie znaki, ostrzegające przed nadchodzącymi zmianami lub koniecznością pokuty. Śledząc analogię między tymi narracjami a wydarzeniami współczesnymi, jesteśmy pobudzani do refleksji nad rolą boską w kosmicznym porządku i możliwością, że niebiosa komunikują się z uważnymi ludzkimi umysłami. Analiza zdarzeń niebiańskich w kontekście politycznym i społecznym oferuje intrygującą perspektywę na dynamikę kształtującą nasze społeczeństwo. Tekst podkreśla znaczące wydarzenia polityczne, takie jak wybór Donalda Trumpa i jego polityka oraz kryzysy społeczne, takie jak kryzys migracyjny w Stanach Zjednoczonych. Te wydarzenia są przedstawiane jako elementy, które mogą wpływać na interpretację zdarzeń niebiańskich, sugerując związek między makroświatem politycznym i społecznym, a mikroświatem zjawisk astronomicznych. Na przykład wybór Trumpa i jego polityka mogą być postrzegane jako powiązane z pewnymi zdarzeniami niebiańskimi, takimi jak zaćmienie z dwa tysiące siedemnastego roku, które przeszło przez miasta o nazwie Salem, których hebrajskie znaczenie to pokój. Podobnie kryzys migracyjny w Stanach Zjednoczonych może być interpretowany jako czynnik przyczyniający się do przesłania zaćmienia z dwa tysiące dwudziestego czwartego, które przejdzie przez miasta nazwane Niniwa. Takie podejście skłania do głębszej refleksji nad tym, jak wydarzenia polityczne i społeczne mogą być postrzegane jako odbicia zdarzeń niebiańskich i jak z kolei te wydarzenia mogą wpływać na interpretację i znaczenie przypisywane zjawiskom niebieskim. Przez badanie tych połączeń jesteśmy prowadzeni do rozważenia złożonych interakcji między światami ludzkim a kosmicznym, między sprawami doczesnymi a siłami niebiańskimi.
Taka analiza zachęca nas do kwestionowania granic między fizycznym a metafizycznym, między rzeczowym a niematerialnym oraz do uznania zawiłej sieci relacji kształtujących nasze zrozumienie wszechświata i siebie samych. Podejście do tematów religijnych i duchowych w tekście oferuje fascynujące spojrzenie na przecięcie wiary i nauki. Wspominając przesłanie Fatimy i jego znaczenie dla obecnych czasów, tekst zachęca do refleksji nad wagą duchowości w obliczu zdarzeń niebiańskich. Nacisk na potrzebę nawrócenia i pokuty rezonuje z wieloma tradycjami religijnymi, sugerując wewnętrzną zależność między praktykami duchowymi a interpretacją zjawisk kosmicznych. To prowadzi nas do rozważenia, w jaki sposób przekonania religijne kształtują nasze postrzeganie zdarzeń niebiańskich, oferując szerszy kontekst znaczenia i celu. Ta eksploracja zachęca nas do kontemplacji roli boskości w porządku wszechświata i do uznania głębokości relacji z Bogiem. W ten sposób wyruszamy w podróż po samopoznaniu i duchowej więzi, gdzie tajemnice kosmosu splatają się z najgłębszymi prawdami ludzkiej duszy. Kwestie etyczne i moralne, podkreślone w tekście, wyłaniają się jako kluczowe punkty refleksji w obliczu zdarzeń niebiańskich. Przy podejmowaniu ludzkich polityk i działań, które mogą być interpretowane jako sprzeczne z zasadami religijnymi, stajemy przed fundamentalnymi dylematami dotyczącymi tego, co jest właściwe i niewłaściwe w naszym zachowaniu zbiorowym i indywidualnym. Ta dyskusja splata się z interpretacjami zdarzeń niebiańskich, bezpośrednio łącząc się z pojęciami boskiej sprawiedliwości i pokuty. Pojęcie, że zdarzenia kosmiczne mogą być interpretowane jako manifestacje woli boskiej, skłania nas do rozważenia, jak nasze czyny są osądzane nie tylko przez świat doczesny, ale również przez sam wszechświat. W tym sensie zjawiska niebieskie nie są postrzegane jedynie jako zdarzenia naturalne, lecz jako elementy kosmicznego systemu moralnego, których konsekwencje sięgają poza Królestwo Ziemskie. Przez eksplorację tego zetknięcia się etyki, moralności i zjawisk niebieskich jesteśmy wyzywani do refleksji nad naszą rolą w wielkim schemacie wszechświata i do dążenia do większej harmonii między naszymi czynami a uniwersalnymi zasadami sprawiedliwości i dobroci.